W miniony piątek na dziedzińcu Zamku Tarnowskich odbyło się święto tarnobrzeskiej policji. Nie zabrakło podziękowań, odznaczeń, wyróżnień i awansów. Uroczysty apel z okazji sto czwartej rocznicy powstania polskiej policji rozpoczął się od podsumowania minionego roku przez komendanta tarnobrzeskiej policji, podinspektora Marka Pietrkowskiego.
Ten rok był obfity w sukcesy, ale żeby te sukcesy mogły zaistnieć, jednak musi to być poparte ciężką, wytężoną służbą, pracą policjantów i też pracowników cywilnych. Dlatego dzisiaj jest właśnie ten dzień, ten dzień świąteczny dla naszej jednostki, gdzie możemy ich wyeksponować, podkreślić ich zasługi i no, wyróżnić awansami również. Dlatego będziemy gościć pierwszego zastępcę komendanta wojewódzkiego policji w Rzeszowie, inspektora Stanisława Sekułę, którego poprosimy o to, aby właśnie uroczyście dokonał wręczenia aktów mianowania wszystkim naszym wyróżnionym policjantom.
Wspomniane sukcesy to między innymi zatrzymanie na gorącym uczynku trzystu dziewiętnastu przestępców. Ponadto sto siedemdziesięciu czterech z nich podejrzewa się o przestępstwa o charakterze kryminalnym.
No to sukcesy zarówno po linii kryminalnej, jeśli chodzi o wskaźniki wykrywalności jednostki, które notujemy dosyć wysokie, żeby nie powiedzieć bardzo wysokie, ale również służba prewencyjna się przyczyniła do tego, ponieważ ich skuteczność w zatrzymaniu sprawców na gorącym uczynku przestępstw o charakterze kryminalnym i również pomoc w zapobieganiu przestępczości, wszelkiego typu działania podczas imprez masowych, zabezpieczeniu dzisiaj Jeziora Tarnobrzeskiego choćby nawet, prawda? Są to naprawdę osiągnięcia i dzięki temu możemy mówić, że na naszym terenie działania jest naprawdę bezpiecznie.
Nie zabrakło także życzeń dla tarnobrzeskich funkcjonariuszy.
Ja życzyłbym sobie i swoim podkomendnym przede wszystkim pomyślności, zdrowia i, no i tego zawodowego szczęścia, żeby ta służba była naznaczona tymi sukcesami i żeby tych porażek było jak najmniej, a jeżeli się przydarzą, żeby wyciągać z nich konstruktywne wnioski na przyszłość, żebyśmy się stawali lepszą organizacją. Na tym mi bardzo zależy i wiem, że moim ludziom również.
W trakcie święta policji awanse otrzymało czterdziestu siedmiu funkcjonariuszy. Siedmiu policjantów otrzymało przedterminowy awans, a czterem wręczono brązową odznakę Zasłużony Policjant. Tego dnia uhonorowano nie tylko policjantów, bowiem pamiątkowe statuetki wykonane z siarki otrzymali prezydent Tarnobrzega Dariusz Bożek, starosta tarnobrzeski Jerzy Sudoł, dyrektor Muzeum Zamku Tarnowskich Tadeusz Zych oraz zastępca komendanta wojewódzkiego policji w Rzeszowie, inspektor Stanisław Sekuła.